Sytuacja w rolnictwie ciężka, to prawda. Rolnicy narzekają na ceny płodów rolnych. To jest kwestia, która jest wypadkową różnych czynników. Natomiast do tego wszystkiego nieszczęśliwie złożyły się kataklizmy, które mieliśmy w tym roku, w te wakacje. Może nie tyle kataklizmy, co kwestie związane z niekorzystną pogodą i gradobicie na przykład w gminie Łaziska. Wystąpiliśmy do ministra rolnictwa po to, żeby tym rolnikom pomóc, żeby nie musieli liczyć tylko na kredyty preferencyjne. Zobaczymy, co się będzie działo. Ale do tego doszła jeszcze choroba ASF, afrykański pomór świń, która powoduje, że rolnicy na północnym wschodzie naszego województwa są w bardzo ciężkiej sytuacji. W poniedziałek jadę do Ministerstwa Rolnictwa. Spotykam się po kolei z panią minister Lech, później z panem ministrem Boguckim, po to, aby zobrazować im sytuację, po to, żeby usłyszeć, jakie działania podejmie rząd w tej sprawie. Jestem przekonany, że w najbliższych dniach będziemy mieli już konkretną decyzję rządu. Liczę na to, że będzie to decyzja, która szybko rozładuje całe napięcie i spowoduje realną walkę z ASF-em. Ale w międzyczasie jest bardzo konieczne, aby rolnicy właśnie tam w tych strefach zagrożonych, w tych strefach zapowietrzonych, ale też tam, gdzie mamy ogniska ASF-u, dostosowywali się do wszystkich rygorów, które są narzucane przez lekarzy weterynarii. Niemożliwa jest dalsza sytuacja, kiedy rolnicy nielegalnie handlują prosiętami, tucznikami na targowiskach nielegalnych, bo to powoduje, że my z tą chorobą praktycznie rzecz biorąc nie mamy szans. Albo zastosujemy się do wszystkich wskazań lekarzy weterynarii, albo zapomnimy o tym, że wygramy walkę z ASF-em, no a wtedy sytuacja wszystkich rolników w naszym województwie i w ogóle w Polsce będzie bardzo ciężka, do tego dopuścić nie możemy. Po to, żeby wspomóc sytuację w rolnictwie, po to, żeby wspomóc sytuację na rynkach rolnych, wspomagam Agencję Rynku Rolnego. Agencja Rynku Rolnego jakiś czas temu nawiązała kontakty handlowe z przedsiębiorcami irańskimi, którzy zapowiadają zakup jeszcze w tym roku dużej ilości zboża. To powinno wpłynąć na ceny. Podpisałem nawet krótki list intencyjny w tej sprawie po to, żeby wspomóc Agencję Rynku Rolnego i po to, żeby Rada Przedsiębiorczości przy wojewodzie mogła też nawiązać kontakty handlowe z Irańczykami. Czy z tego coś wyjdzie? Nie wiem. List intencyjny nie rodzi żadnych zobowiązań, ale daje płaszczyznę do tego, żeby rozwijać te kontakty. Jeśli by się udało sprzedać nadwyżki żywności z naszego rynku właśnie do innych krajów, w tym do Iranu, to zdecydowanie ta sytuacja by się poprawiła.